Halo, halo, dzień dobry. Witam was Candy Promil, po prostu Promil. Sobie podłączam pada i lecimy z koksem. Padzie, współpracuj. Na odcinkach działałeś, to na live'ie też działaj. Nie chcę cię kablem podłączać, bo to wtedy nie taka wygoda. No i dzięki, podłączył się. Dobra, przypominam, że donaty działają. Jakby ktoś chciał wspomóc mnie na jakieś gry do odcinków, to link w opisie oczywiście. Tak, a już odpalam grę. W opisie oczywiście. Tak, a już odpalam grę. Dobra, słychać, słychać. Mam czacik odpalony. Nie Lego Ninjago, nie, to Marvel. <laughs> Jest szansa, że sobie to nagram, ale nie wiem w sumie. Chociaż chyba nagram, ale to zobaczymy. Pierw sobie wbijmy do tej świetnej gierki. Ostatni odcinek bardzo wam się podobał. Kapitan Ameryka Falcon kontra Zimowy Żołnierz. Dokładnie. Przypominam, dalej do fabularnych można wbić. Zachęcam do subskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę. Ho! Nie, lecimy tu. Avengersi, wczytaj grę. Gra pierwsza. Tak. Odwiedź wieżę Mścicieli na Manhattanie, aby ukończyć niektóre misje lokalizacji głównej, żeby sprawdzić swoje wyniki. Dobra, witam Kapitan Ameryka oraz Iron Man. Czemu ja nie słyszę dźwięku? Dobra. Oj. Chwila, jakbym zrobił w sposób. Halo?
Nie, daj, będzie podwójnie słychać. Dobra, to muszę jednak słuchawki ubrać. Niestety. W sensie, o Boże. Te słuchawki są zajebiste akurat i wygodne, więc z tym akurat nie mam takiego problemu, ale wolę sobie jednak pykać normalnie na głośnikach. Dobra. Teraz mam słuchawki, to sobie z powrotem mikrofon przywrócę. O, dobra. Lecimy w kosmos. Mamy dużo złotych klocków. Dużo klociszy. <laughs> Szybko robię tego live'a. Wczoraj go obiecałem w nocy, a dziś już jest. Byłby już o 15, ale trochę mi się poprzedłużało. Na Sokovii byliśmy. Nie widzę sensu tam wracać. Asgard. Let's go. Witamy w Asgardzie. Dobra, ale to jak Asgard, to ja chyba bym musiał sobie Torka wziąć, nie? Torek, Torasty. Gdzie ty, mordo, jesteś? Jestem nieco ślepy. Tu jest Heimdall. Ale to nie, my chcemy Tora. Kto tu jest? Grim Reaper, Karmazynowe Dynamo, Amadeus Cho. Tak? Tak, Amadeus. Hulking. What is this? Raczej who is this? Moja jeden. O! Nick Fury. Nick Furas. Hehehe. Też żadnego Tora nie mam. Ty, co jest? No podstawowego muszę gdzieś mieć. Tu jest Thor Odinson. No weźmy tego. Dobra. Tęczowy most. Boże, czemu oni tak to nazwali? Ale no, Asgard ładny.
A mighty deceiver is upon us.
Dobra, pojedźmy sobie pierw tu. Oła, oła, odsuń się. Czy tu się za szybko nie dostanę? Okej. Tu mamy jakąś misję. Witaj, kimkolwiek jesteś. Manekin. Lecisz z dymem, mordo. Cyk, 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 cyk. Aha.
Sorry, Stark. Pięknie, łatwo. I co, to tyle, tak? Już? Tak. No i łatwo. Mroczny elf. Dobra, kolejna postać w naszym partii.
Is upon us.
O, nasz statek.
Lend your ear to my plight.
Co ty tu mi miauczysz? Kim ty jesteś? Jean?
But seeking Troma's counsel, a baleful shape. He is in.
Tak. Chyba miała na imię Jean. Nie, Jane! Nie Jean.
Have at you, knucklehead! Curses. What seeking he is?
Nie, nie, nie z nią!
What is that other phrase I overheard her say? The battle cries of Midgard can be so strange.
Tylko mogę bić... Tak tylko mogę bić, nie mogę strzelać ani nic.
Verily I say that thou dost not want none of
Tak samo rażenie piorunami mi nie działa.
that thou wouldst find most.
Ale łatwo z nią. Już kasa. Pół miliona mamy. Lecisz, mordo, do grobu.
We are victorious.
Elo. Dobra. Spróbujmy Zeusa znaleźć. Albo Lokiego.
Spare me a moment.
Ktoż ty?
Our most recent battle was far from a comfort.
Fandral? Nie mogę tego zniszczyć. Szkoda.
Asgardians are rather ill-tempered on an empty stomach, and a room full of them. Well, I think we'd have another battle on our hands.
Stark. Pomógłbyś w szukaniu tych rzeczy. Nie ma natury. Pakietka na drzewie.
I hope you have.
Tu będzie z pewnością coś, no właśnie. Stark. Rozejrzyj się może co nieco tu, no. Po okolicy.
Też wiecie, powrotu do Asgardu się nie spodziewałem. Ale jest. Co to, Loki? Wydupiaj mi stąd. A. Gdzie by to jeszcze tu mogło być? Uuu. Thor? Ha. A. Dobra, i to tak trzeba zrobić. Okej. O, Stark będzie przydatny. Mhm. No fuck my life, no. Nie da się. Aha. Ale to jest jakieś... Nie wiem. O, tak też można. Thor. Stark lewo, Thor prawo. Stark. Stark. Lecisz. Ech. Vision.
Vision umiał znikać przecież. Albo i nie umiał. Ech, no dobra, gdzie jest ta Black Widow? Nie, Thor zostaje. Black Widow. Camouflage. Thor, przesuń się. Cyk. Pięknie, ładnie. Postać. A krokon jakiś.
How in the name of the Allfather shall I proceed here?
Czas tu wrócić, bo tu gdzieś jest ten. Te kolejne rzeczy do zebrania. Sorry, ojcze. Nie mam pojęcia, gdzie by to mogło być. To co ja muszę znaleźć. Więc możemy po prostu walić to zadanie. Polecieć gdzieś dalej na jakieś ciekawsze. Uuu. Ho. Daj mi to. Stark.
Now to spread my glad tidings to all. Huzzah!
Starka potrzebuję. Sorry, Thor. Kapitan. Kapitanie, potrzebujemy cię, nieważne w jakiej formie.
No jest. Złoty klocek w Asgardzie. Tu co za to dostajemy? Coś tam dostajemy.
I must rebuild my armor.
Łatwo. O kuźwa. Cyk. Uff, ścigacz Lokiego. Chyba warto było. Dobra. Wchodzimy do Asgardu i kończymy. Tyle to będzie na dziś już z tym Asgardem. Odyn.
If people think I will allow it may.
Hulk. I need you.
Almost as bad as the time Frigga suggested we open a gift shop. Is nothing sacred?
Bruce Banner. Lecisz.
Stop right there. Halt! None shall take selfies under my watchful gaze.
Czemu tu był pokazany? Chwila, co ja mam tu zrobić? Czy jednak Stark? Pepper nie. Pep nam nie pomoże teraz.
I think I'll look this way now.
Co ja mam zrobić, Odynie? Nie czaję. O! Siemano.
Haunts my dreams.
Nie rozumiem. O co tu chodzi?
What are you doing here?
Okej, no. To będzie tyle z Asgardu.
None shall take selfies under my watchful gaze.
Step away from the front, friend.
Dobra. Lecimy w kosmos. Mamy 500 000 klocków. Więc zarąbiście. Sokowi byliśmy, Asgard byliśmy. Waszyngton? No w Waszyngtonie nie byliśmy chyba. Spidey nam się przyda. Chyba. Nie, nie byliśmy w Waszyngtonie. No, niepotrzebne mi to. Co? Kto to jest?
So many knickknacks, but which to choose?
Krystal jakaś. Lecę sobie na górę. Może będzie Spider-Man Homecoming. No jednak nie wlecę. Nie mogę. Dobra, to tyle z Waszyngtonu. <laughs> Nic tu nie ma, tak naprawdę. Zobaczymy chyba to szybciej niż mi się wydawało. Było, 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 było. No to tyle, dziękuję za... <laughs> Dobra. By nie było, wlecimy do misji. A im nie ma nic, to i ma. Stark, no weźmy.
You see that lovely
Dobra, Stark. Okej. Tu potrzebuję raczej Scarlet Witch. A. To jest znak kapitan. Tarczka, Ameryka. Steve Rogers. Aha.
No. Ech. Cyk, okej, rozumiem. Jest to pożar nie do ugaszenia. Jednak tu chyba nic nie zrobimy. No cóż.
We're getting more reports of criminal activity close to your location. Guess the bad guys don't want you to get too
No, to tyle z tej serii, tak mi się wydaje. No, myślałem, że więcej nam będzie tutaj do roboty rzeczy zostanie, a się okazało, że tak nie, no cóż. To są moje wszystkie postacie, jak sami widzicie, niestety Thanosa nie udało mi się zdobyć i co, widzimy się w kolejnych seriach oraz odcinkach, live'ach. No. Do zobaczenia, Eluwina, cześć, pa. Szkoda, że tak, tylko tyle. No cóż, papa. Cyk, cyk, papa.